Dzień dobry Państwu, jestem Kazimierz. Tu jest kolega Roman.
Witam.
Ja mieszkam w Wieruszowie, Roman w Chorzowie. Jesteśmy aktualnie w Chorzowie. Spotkaliśmy się z tego powodu, że jesteśmy entuzjastami programu Mars One. Roman jest członkiem wspierającym, ja jestem kandydatem do rundy drugiej. To jest nasze pierwsze spotkanie. Przez tydzień żeśmy korespondowali, rozmawialiśmy telefonicznie i żeśmy uzgodnili wiele różnych ciekawych spraw, nawet inicjatyw, które to inicjatywy wkrótce będziemy wdrażać. Może uda się namówić pana dyrektora planetarium. I z podziękowaniem za tą już dotychczasową współpracę chciałem wręczyć dyplom uznania dla Ciebie za zasługi dla Wieruszowskiego Koła Astronomicznego, dla szanownego pana Romana Juranka. Tu jest piękny układ słoneczny, rakieta leci do gwiazdy Bellatrix.
Dziękuję Ci bardzo.
Dzięki, stop.